Cześć! Dzisiaj mamy dla Was coś specjalnego. dziesięć pomysłów na zabawę w zimowy dzień. Bitwa na śnieżki to jedna z najfajniejszych zabaw. Polega na rzucaniu miękkimi kulkami ze śniegu w swoich przyjaciół, ale pamiętaj, żeby robić to delikatnie i bezpiecznie. Możesz zbudować sobie mały fort ze śniegu, za którym się schowasz, i planować swoje ataki jak prawdziwy strateg. Ta zabawa nie tylko wywołuje dużo śmiechu, ale też pozwala na spędzenie czasu na świeżym powietrzu. Lepienie bałwana to zimowa zabawa, którą uwielbiają chyba wszyscy. Wystarczy śnieg i trochę wyobraźni, aby stworzyć swojego wyjątkowego śnieżnego przyjaciela. Zacznij od małej śnieżki, a potem turlaj ją po ziemi, aż stanie się dużą kulą, to będzie jego brzuszek. Następnie dodaj mniejszą kulę na głowę. Ozdób bałwana marchewką, kamyczkami i szalikiem, żeby nie było mu zimno. Twój bałwanek może mieć także kapelusz, miotłę lub inne dodatki. Wszystko zależy od Twojej kreatywności. Robienie aniołków na śniegu to magiczna zabawa, która zamienia zwykły śnieg w prawdziwe dzieło sztuki. Wystarczy znaleźć czystą, białą polankę, położyć się na plecach i zacząć poruszać rękami i nogami w górę i w dół. To właśnie te ruchy tworzą kształt aniołka ze skrzydłami i długą suknią. Kiedy skończysz, delikatnie wstań, aby nie zniszczyć swojego śnieżnego dzieła. Jazda na sankach i kulig w jednym. Przygotujcie sanki i wybierzcie się na najbliższą górkę. Możecie ścigać się, kto zjedzie najszybciej, albo sprawdzić, kto najdalej dojedzie. Kulig to niesamowita zimowa przygoda, która łączy w sobie radość, śmiech i magię zimowych krajobrazów. Wyobraź sobie sanki ciągnięte przez konie albo nawet małe sanki zaczepione jedna za drugą, sunące po białym puchu. Po drodze można oglądać ośnieżone drzewa i cieszyć się zimowym powietrzem. Sanki to zimowy klasyk, który nigdy się nie nudzi. Budowanie iglo to zimowa przygoda niczym z opowieści o dalekiej Arktyce. Najpierw trzeba zebrać dużo śniegu i uformować duże, solidne bloki. To trochę jak układanie ogromnych klocków Lego, tylko z mroźnego materiału. Potem z tych bloków układa się ściany w kształt kopuły, jeden na drugim, aż powstanie przytulna śnieżna chatka. W środku iglo można schować się przed wiatrem i poczuć się jak prawdziwy mieszkaniec lodowej krainy. To idealne miejsce na zimowe zabawy albo tajną bazę. Poszukiwanie śladów zwierząt na śniegu to prawdziwa detektywistyczna przygoda. Wyobraź sobie, że jesteś tropicielem, który śledzi tajemnicze ślady pozostawione przez zwierzęta w lesie lub parku. Może znajdziesz małe odciski łapek ptaków albo większe, należące do sarny lub lisa? Ta zabawa nie tylko rozwija wyobraźnię, ale także uczy o przyrodzie.
Budowanie karmnika. Ptaszki zimą potrzebują naszej pomocy, a my możemy zostać ich superbohaterami. Wykorzystajcie plastikową butelkę, karton lub drewienka, by stworzyć karmnik. Powieście go na drzewie i wsypcie ziarenka słonecznika, kaszę lub owies. Obserwujcie, jakie ptaszki do Was przylatują. Przy okazji nauczycie się rozpoznawać ptaki zimujące w Polsce. Jazda na łyżwach to świetna sportowa zabawa. Jeśli macie lodowisko w okolicy, załóżcie łyżwy i spróbujcie swoich sił na lodzie. Możecie ścigać się, kręcić piruety albo po prostu próbować utrzymać równowagę. Pamiętajcie o kasku i rękawiczkach dla bezpieczeństwa. Jazda na łyżwach to nie tylko zabawa, ale też doskonałe ćwiczenie dla całego ciała. Poszukiwanie zimowych skarbów to zabawa, w której możesz poczuć się jak prawdziwy odkrywca. Wyobraź sobie, że śnieg ukrywa przed tobą tajemnicze skarby. Może to być piękna szyszka, lśniąca gałązka pokryta lodem albo ciekawy kamyk. Wybierz się na spacer z rodziną i spróbuj znaleźć coś wyjątkowego. Zimowe skarby nie tylko są piękne, ale też uczą, że natura jest pełna niespodzianek. Zimowa wycieczka z rodziną. Zorganizujcie spacer w waszej miejscowości w poszukiwaniu świątecznych dekoracji. Policzcie wszystkie choinki, bałwany i światełka, które spotkacie po drodze. Taka wyprawa może zakończyć się ciepłym kakao w domu. I to już wszystkie śnieżne pomysły. A teraz załóżcie czapki, rękawiczki i ruszajcie na zimowe przygody.
Do zobaczenia.